No witam ponownie. Fajne te streamy się zaczynają znowu po-, z powrotem. Jak ktoś by tęsknił za, e, tym, za wyłączającym się streamem, to właśnie wróciliśmy do tego. Znowu. Ale gówno. Ja pierdzielę. Boże, tu internet tutaj chodzi tak po prostu, że hej. Niby słabsze łącze niż u mnie, znaczy niby, niby silniejsze łącze niż u mnie w domu. Ale stabilność jakaś taka bardziej, bardziej, bardziej chujowa. Wiesz co, Karol, to co zwykle po prostu internet. Coś mam innego powiedzieć. Witam ponownie. To oczywiście rozłączyło, rozłączyło po prostu od sieci. Eee,
They're like ants to you. Just crush them.
no i tyle.
That's really mean.
Że zwróciłem uwagę szybko, że ten, że, że nagle zaczęliście wszyscy znikać z czatu. Ale muszę podziękować, podziękować właśnie w tym momencie e, firmie, która, która zajmuje się, zajmuje się internetem w tym oto punkcie. E, good job. Jak stracić, jak stracić tych swoich siedmiu widzów w kilka sekund. Proste. Tak, wróciłem, Aleksja. Ja po prostu powiem ci, że już naprawdę mi brak, brak, brakuje słów momentami, co tu się odwala z tym, z tym internetem. Mówię, tu jest teoretycznie dwieście pięćdziesiąt megabitów e, szybszy internet niż mam w domu. Serio. Ja musiałem pięćset, tu jest siedemset pięćdziesiąt. I ten internet chodzi tak skokowo momentami, że to, to, to ciężko sobie to wyobrazić in, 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 inaczej. Eee, to trzeba, trzeba widzieć, a widzicie, widzicie sami jak to się, co, co tu się dzieje. Jestem, a potem mnie po prostu nie ma nagle. I okej, w porządku.
We won't let her lay a finger on Lady Five.
I haha, jedziemy, jedziemy dalej.
I'd like to lay something on Lady Five.
Nie ma co. Nie ma co się ten. Guess who's back? Back again.
We can't hold her. We need support.
Panowie sobie za dużo pozwalacie, wiecie? Wy i wasze strzały. No, Mikael. Byś zabił już ten, ten statek czy coś.
O Jezu! Panowie, szarżujecie na mnie? Co to ma być? Nie za bardzo? Się w głowach popieprzyło? Ty. Dobra. Eee... Wyeliminowani zostali wszyscy. Zachęcam was po raz kolejny do włączenia łapki w górę, eee, żeby szerzyło się mniej niż trzy wszędzie. Prowadziło nas w bezkresne morza e, fantastycznej zabawy, żeby nas więcej nie rozłączyło. Dobra, ży-, ży-, żytko ładujemy. O, skrzyneczka. Pomyślałem, że nie zauważę. O, złoto. Spoko.
Wow, look at the water here. It's so pretty.
Just sink the goddamn battleship, will you?
Dragons! The dragon is...
Fine.
I thought dragons didn't care about people. What's going on? She's somehow able to control that dragon.
Woda jest taka wspaniała. A to nie jest woda z Morrowinda. Z Mor- w Morrowindzie było lepiej. Wiesz co, tak. To prawda, wygląda dziwnie, ale służy. To chyba najważniejsze. Wiesz co, jak będę miał coś fajniejszego, to spoko. Chociaż wygląda to trochę tak jak taki but, moim zdaniem. Nie wiem, ci, co ci to przypomina, ale mi akurat to przypomina taki, takiego, takiego buta, jakby miał na przykład jakiś elf albo coś. Śmiesznie, faktycznie.
Keep your sword up, fool. You want to die?
Ale pierdyknięcie to ma.
You think the rest of us are enjoying this?
Taki upgrade na samym początku. Oj, za wcześnie. Jak w Dark Soulsach, za szybko tego zrobiłem bloka i nie zrobiłem kontry wtedy. Panowie sobie fruwają. Spójrzmy na tą wodę, jak Mikael mówił. Faktycznie ładna. Wygląda tak jak właściciel. Oho! Dziwnie. Niepokojąco.
Away! Get away from me!
Ale panowie, krzyczycie, żebym, żebym nie podchodził, a sami najpierw podbiegacie. Czy to trochę nie jest hipokryzja z waszej strony? A jakbyście mnie tak zabijali, to też byście krzyczeli get away from, from me? Get, get away? Bo mi się wydaje, że chyba raczej nie byłoby get away. O, pięknie zrobiłem blok. Nie, nie, nie strącili mi teraz H P.
Something else.
Super. Ja wiem, że ty masz inną faworytkę jak najbardziej, ale... Ale... A jakbym tak to rozbił?
I don't think I can break this barricade.
Pytam się, jak ja bym tak to rozbił.
Guess I'll just have to climb up and go around somehow. That's a pretty half-assed way to try to slow me down.
No, climb up around, no kurczę. A jak ja bym to rozbił? Nie dajecie mi innego wyboru, jak tylko biegać w koło. Ech. No dobra. Mam nadzieję, że później mi to zrekompensujesz, gro. Bo ja chcę znaleźć wszystko. Wszystko chcę tutaj znaleźć. Jak są jakieś ukryte rzeczy, to ja bym chciał je znaleźć. No właśnie. Zobaczmy, co to skille mamy. Patrzcie. Eee, to jest drzewko kombosów w ogóle. Jak będziemy tak sobie uderzać dwa razy, to jest aerial hit, e, czyli tym dużym ciosem, e, trójkątem e, z maximum spin slash i tutaj mamy odnogi, więc możemy robić fajne kombosiaki. I to mi się podoba, to jest fajny opis, wiecie? Jest bardzo, bardzo taki przejrzysty jak dla mnie. E, jest, bo przede wszystkim nie ma jakby tutaj stu stron e, z, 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 z opisami, tylko jest takie jedno drzewko, e, w którym można sobie po prostu oglądać co i jak. I pewnie na wyższych poziomach będzie to bardziej, bardziej skomplikowane, będą, będą kombosy. E, także zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. Popróbujemy coś porobić w takim razie. Pyk, pyk, pyk.
What kind of sister is Phi?
O, hej, na przykład taki cios.
The slutty.
Fajne to było. Dwa razy ten.
Slutty.